Okej, witajcie, tutaj MrERJ i w tym odcinku kolejny odcinek, w którym będziemy przewozić towary i śmiać się i tak dalej. Ja nie jestem oczywiście sam, ze mną jest jeszcze.
Paczek.
No dobra, to bierzemy jakieś zamówienie. Chyba dobry pomysł, nie?
No, przydałoby się. Rynek pracy, rynek przesyłek.
No tak. Oczywiście. Tylko ciekawostka teraz, jakie to będą zamówienia? Czy będzie od Stokes, czy Sambobos, czy Euro...
A może od EAC, Acres?
No właśnie, czy Euro Goodness, różnie, właśnie, właśnie Trad Aux,
Albo LKW? Trade Aux? Carrefour?
Actress,
Carrefour? Carrefour?
<laughs> Careful, właśnie,
Carrefour Express. Carrefour Express.
careful,
Careful. Be careful.
właśnie. Dobra, to
Dobra, ja mam Brno,
Brno, brniemy w Brno, nie mam Brno, niestety.
Bańska Bistrica, Budapeszt, Koszyce,
Nie. Nie. Niestety nie.
Verona,
Broń Boże!
<laughs> Milano
Nie.
i London.
Niestety. Ale bo ja mam kaszel na przykład. Mam Grimsby, ale to raczej się nie dzisiaj.
Kaszel.
Kaszel, no, Hanover.
Gdzie jest Kaszel? Czekaj. Tak?
Kaszel, środek Niemiec, prawie, prawie, że.
O, no, to jest taki środek Niemiec. Co ja bym miał przez tamtą?
No właśnie.
Ja bym miał... W tamtą stronę bym miał blisko ten, do Londynu. No ale nie, no ja nie będę jechał z tym, <laughs> z wywrotką.
<laughs>
No. Jak sama nazwa wskazuje, nie żebym się wywracał.
To nie. Ciekawe, bo ja mam jeszcze Bratysławę.
Bratysława jest tu, ale no to jest strasznie blisko.
Strasznie. To nie ta odległość.
Będzie 5-minutowy odcinek.
A Graz?
Graz, Graz, gdzie jest ten Graz? A, to jest w Austrii.
To myśmy zrobili, myśmy zrobili taką akcję, że na przykład ja bym teraz pierwszą część tej wyprawy zrobił, że jadę z Wiednia do Grazu, drugą, ty byś wziął wiadomo do Werony, nie, na przykład.
No. No, albo do Milanu.
No właśnie, a w drugim byśmy zrobili takie coś, że ja bym wziął z Grazu, gdzieś tam Verona albo Milano, coś w tym stylu, albo Torino. No, to może to ofensyw...
W sumie dobry pomysł, taki ofensywny, defensywny.
O. No właśnie. Taka defensywa, że nic. Ja mam od LKW.
About our goodness.
Dobra, to ja wziąłem już.
Ja już wziąłem.
To była taka ofensywa w ogóle, bo bez żadnego ostrzeżenia, tak nic się innego. A to ja wziąłem, tak. To już jest załatwione. A ty nagle mówisz, nie, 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 bo to zły pomysł, bo to takie, sraki i owakie. No i właśnie, człowieku.
Co?
Nie szalej pan.
Byś... Człowieku, to by się tak się porozpierniczało wszystko. Ale swoją drogą jest taki ruch obecnie na serwerze, że po prostu...
No, na tym EU1 jest taki ruch.
Że normalnie koła wysiadają.
Normalnie jest niedziela wieczór, a wszystkie gimbusy na serwerach.
No właśnie. No właśnie.
<laughs>
Taka defensywa. I z tym musimy się teraz liczyć.
Offensive, defensive.
No właśnie. Ja mam do LKW, a ty masz gdzie? Do...
A ja dokąd mam?
No.
A myślałem, że skąd mam?
Znaczy, Boże, co ja gadam? Z jakiej firmy masz?
Z jakiej firmy? Miałem z Eurogoodness.
Your goodness.
Do Kefer.
The cafe. O jest.
Kefer.
To żeby się nie okazało, że ktoś mi ukradł te zlecenie, bo dopiero byłoby.
Znowu?
To byłaby bieda wtedy. Nie mamy. Na szczęście nikt mi nie ukradł, bo poprzednim razem chciałem to nagrać.
Czy wiesz, ktoś ci może nie ukraść przesyłki, ale ktoś ci może ukraść przyczepę.
Znaczy nie, właśnie sobie.
Wagon chciałem powiedzieć.
A chciałem wziąć wagon, no właśnie. Nie, bo to było ser...
Dobra, gdzie ja mam poczekać?
Bo to nie było tak, że mi ukradli, tylko że wziąłem zlecenie, wszystko było świetnie, a nie wyświetlała mi się przyczepa. To by się wyświetlała, a mi nie. I tak akcja.
Ty masz w...
LKW.
Gdzie co jest niby?
Nie, czekaj. Teraz, znaczy do LKW, a jadę ze Stokes.
A, no to ja poczekam pod Stokes.
Ja wziąłem chyba to, co to piach?
No to nie, to...
Chyba piach. Chyba. Nie chyba tylko na pewno.
Będę jechał za tobą. Niech będzie. W tym odcinku będę jechał za tobą.
No widzisz. W końcu ja dowodzę. To jest takie piękne.
No cóż.
No cóż.
Gość w domu, cukier do szafy. Czekaj, bo ja tu muszę gdzieś wykręcić.
Właśnie kiedy... O kurde. Taka defensywa, że ja tak szybko pojechałem. Swoją drogą mogliśmy po pasach tutaj pojechać, no ale dobra. Był zbyt wielki rozpęd, żebyś to zrobił. Żebyś to uczynił.
No, maszynę byśmy nagrali.
No właśnie.
Ale to w planach.
To jest taki wspaniały symulator. Moim zdaniem najlepszy polski symulator kolei.
Kolej.
Kolei. To jest takie... No. Wszystko się okaże na odcinkach oczywiście. Teraz nic nie będę mówił, nic nie będę spoilerował. Wszystko wyjdzie w praniu. Wiadomo. No i dobra, no i teraz zobaczymy, jak to wszystko będzie świetnie wyglądało. Czy się nie rozbijemy, czy nie dojdzie do jakiejś ofensywnej katastrofy, która...
No właśnie, bo ty idziesz po środku pasa.
Nie, teraz to nie. Właśnie miałem taki zamiar, wiesz. O, teraz odwaliłem.
Ten co zrobił, jaki wariat.
Ty, ale ty, ja zahamowałem, a ten tir jechał dalej. No trudno. Nie złapali mnie, no to jedziemy.
Wiesz, tak ofensywnie, nieprzepisowo, ale wiesz.
Jaki wariat. CD-DVD.
Zawsze musi być ten pierwszy raz. Znaczy pierwszy raz na odcinku, bo to ile razy ja już nieprzepisowo jechałem, to matko.
Uważaj panie, wyprzedzam.
Właśnie.
Gdzie ty teraz będziesz w prawo miał skręcić?
No. No tak, oczywiście. Ty tak wyprzedzasz, a tu nagle wsiu, ja po środku jadę.
Cool.
Co to by się działo?
A jakieś lagi niebezpieczne.
No. No bo jak wiesz, kupa osób jedzie.
Gdzie ty masz teraz w prawo skręcić?
No tak.
O panie.
No właśnie. Miałeś nie wyprzedzać, ja miałem jechać pierwszy, ale...
<laughs>
Człowieku. I teraz wyjdzie w praniu jakiś lag i przywalisz we mnie.
Lepiej, żeby nie było lagów, nie chciałbyś.
No właśnie. Znaczy ja bym nie chciał, tylko ja od razu muszę wykrakać wszystko. Jak?
Dlatego jadę przed tobą.
No właśnie.
<laughs>
A to jest chyba... Nie, to nie jest chyba ten. Chociaż... Nie, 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 to nie. To było jak gdy...
W tamtym odcinku, jak oglądałem potem, to nieźle było, jak miałem laga.
Nie, to jak... No.
I ty tak prawie we mnie uderzyłeś, a jednak zniknąłem.
No, o no.
Zie.
Dojeżdżaliśmy do Wiednia, ja pamiętam jak do tego... Do Brna dojeżdżaliśmy tak po bandzie, jadę, tego, tamtego i owego.
<laughs> To było szalone.
Taka jazda. Kurde, ale takie są te progi między dwoma jakby partiami ulicy, tymi asfaltami, tak fajnie tir poskakuje. Kiedyś tego nie...
Gdzie ty jesteś?
Ja zaraz za tobą. Ej, tyś się tego nie spodziewał, a ja tak zaraz pojadę ofensywnie, że cię wyprzedzę.
Do rogu. To wyprzedzę, bo ja się boję jechać.
Uwaga, wyprzedzam, bo tu... O! Tak ofensywnie mogłem...
Czemu ty się nie nauczysz jechać na myszce?
No myszce jest niewygodnie. Zawsze jest... Zawsze strzałkami. Wiesz.
Ja jestem tak przyzwyczajony do myszki. Czy to gram w OMSI, czy to gram w Euro Trucka, to
No to... No to widzisz.
wszędzie ta myszka musi być używana, bo jakoś takie mam delikatniejsze ruchy. To tej, na kierownicy, na klawiaturze jakoś tak nie potrafię dobrze wyczuć.
No tak. Czekaj, opowiedz jak to było z tą Szwecją, kiedy ona wejdzie.
Co?
Opowiedz jak to będzie z tą Szwecją, kiedy ona wejdzie.
Nie wiem, no przecież to jest DLC. Znaczy, ja nie wiem, czy to będzie Szwecja. No ale no...
Czy Skandynawia, no ogólnie. Tak.
Skandynawia. Nie wiem, czy to będzie na pewno to, ale jakieś tam są zdjęcia. Jakby ktoś chciał, to by sobie mógł znaleźć na Steamie. Są zdjęcia z... może z Skandynawii.
No tak.
Ale równie dobrze pracują nad ATS-em.
No tak.
American Truck Simulator.
No właśnie.
I tutaj też muszą pracować na swoje 100%.
No.
Ale fajnie było, jakby już multiplayer wprowadzili jako do podstawki gry.
No. Aha, no to wiadomo. No to by gra musiała więcej kosztować chyba.
Nie.
Nie?
Nie no, pewnie byłoby po prostu dopisane gdzieś tam z tyłu na okładce, że wymagania są większe.
No jakieś takie jakieś limitowane edycje, coś w tym stylu. Taka ofensywa. No i tak wjeżdżamy sobie w strefę gór i to jest po prostu świetne. W końcu jesteśmy w Austrii dopiero teraz za...
No a specjalnie tutaj pojechaliśmy, żeby czuć te góry, ten klimat Chorwacji, Austrii, Włoch.
No. No tak. No właśnie. A tak fajnie te tiry poskakują.
Tam góry.
No właśnie.
O, teraz jak podskakuje ty.
No właśnie, mówię o tym bez przerwy. I właśnie z taką myślą wybierałem ten...
<laughs> Kurs do Austrii.
Graz. Do Austrii swoją drogą, ale wiesz, no jechaliśmy do tego Wiednia, jakoś tak tych gór nie było, tak? No, taka lipa.
No.
No niestety. Że tak to wyglądało. No właśnie. I w ten sposób to.
No, tunele.
No, gdzie to tych tuneli najwięcej? We Włoszech czy w Niemczech, czy gdzie to było?
No ho.
Co?
Miałem laga. Miałeś laga.
A, żeś zarąbał.
<laughs>
I co teraz?
No i kiepsko trochę.
Ile masz zniszczenia?
67 tego pojazdu i 18 przyczepy.
I co teraz? No.
Czekaj, spróbuję ruszyć.
Może tam ten silnik dokaszle i dojedziesz. Czekaj.
No może dokaszę. Co mi tutaj się wyświetla na tym ekraniku? Uwaga, odwiedź serwis. No wiem. Wiem.
No tak. Oczywiście, oczywiście. A dobra, to ty...
No dobra, może jakoś dojedziemy do tego jakiegoś stronu.
Do Gracu dojedziesz.
Ile masz kilometrów do Gracu?
Do Gracu? Nie wiem. Czekaj, zaraz.
No to weź sprawdź na F3.
O. Czekaj, nie wiem, gdzie to się pokazywało w ogóle, ale tak.
Na F3.
W trójeczkę, tak powiadasz? Czekaj. No czekaj, w którym to miejscu było? Kurde.
No tu było jak jest przyjazd.
Jest 77 km chyba. Tak, 76 teraz. Dobra.
Znaczy ja mam do Werony 550, 535.
A to w Eurotrucku to wszystko zalatuje bardzo szybko. Minuty to sekundy, godziny to minuty, kilometry to metry, albo dwa chociażby.
Co? No tak, no, nie wiem.
To jest świetne. Mi tak został ostatni już ofensywny zakręt do tego już, tak wiesz. Tak to wyglądało.
Dobra, to prowadź.
A mi się najbardziej w Eurotrucku jednak co jak co, ale podoba południowa Francja, Włochy, Austria, Szwajcaria, te rejony.
Nie, tam Hiszpania jest najlepsza w ETS.
No, w jedynce.
No czekaj, bo mi nie chce odpalić.
A teraz tylko właśnie przyhamowałem lekko, ale tak uważałem, żeby przypadkiem, żeby się nie zarąbał we mnie. Bo tak 60 parę procent zliczyć, a nagle jebło to 100%. Albo takie, albo więcej. Jadysz?
Jodę, jodę. Tylko ty mi mów, gdzie ja mam skręcać.
Aha, oczywiście.
Bo my nie mamy do tego samego miasta, niestety.
Schmitz Biocargo. Big Cargo, jaki Biocargo, co ja gadam?
O czym ty godasz?
No to jest tak się nazywa moja przyczepa. Takiej firmy. Jest akurat. No i właśnie. Czyli tak to w bok w ogóle nie skręcimy, nie ma zrobionego.
Ja mam Euro Goodiness.
Your goodness.
Euro Goodiness.
A ja mam Schmitz Big Cargo. Znaczy to jest akurat marka przyczepy, a nie nazwa firmy, ale mniejsza z tym. Ja tam teraz dla LKW chyba, tak? Czy, ja nie wiem, to się robi dla jakiejś firmy, jak się z jakiejś firmy, znaczy jak jest z jakiejś firmy, to jest dla tej firmy, z której się jedzie, czy dla tej firmy, do której się jedzie?
Tak. No i zgasł mi samochód.
Tak. No i doczekałem się alternatywnej odpowiedzi. No i się doczekałem. Nie ma co. No i pip, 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 silnik zgasł. No i znowu się, co się stało?
Tobie zgasł?
Nie, co to? Nie no, gdzie to pani? Czekaj, dobra, to zjadę na tak zwane się pobocze.
Nie no, co ty, tato.
Czy tutaj, gdzie ty w ogóle jesteś? Czy ty w ogóle jedziesz?
No właśnie jest.
No właśnie.
Silnik mi gaśnie, panie sędzio.
Co się pana, co to się dzieje? Na razie za zakrętu się nie wyłaniasz. To jest taki minus niestety na razie. Ale ja mam taką nadzieję, że się zaraz wyłonisz. Chyba.
Chyba.
Chyba. Niestety.
<laughs> B.
Zaskoczy... <laughs> B.
<laughs>
Zaskoczył? Czy nie?
B.
B.
Zrób B.
To jest taki świetny, że coś tam gadam, gadam, oj, jadysz. I gadam, gadam, nagle takie beknięcie. B. Takie, kurde.
Nie mów, bo to jest obrzydliwe.
No jest obrzydliwy i dlatego tego nigdy się nie odważę zrobić.
Odejdzie ci teraz 56 subskrypcji.
Właśnie. Taka to będzie.
No akurat teraz mi zgasł.
Kiedy ruszyliśmy pełną parą? No ludź. <laughs> Daj spokój.
Mi się przypomina, co rozkładaliśmy tą kolejkę.
Trunkę. A. Te piko.
Że teraz spadło.
Czekaj, co spadło?
Wagony.
Aha. A, no. Że tam ten jedzie ten...
No nie gaśnij.
Że tam jedzie ten...
Ładnie proszę.
Że tam jedzie ten pociąg i tak dalej, jest świetnie, już na zwrotnicę wjeżdża i tak... O, a teraz zabawię się w superagenta, czy jakoś tak.
A nie, to było jeszcze wcześniej.
A, no to powiem to drugie zdarzenie, że tam ja się bawię w agenta i tak chciałem tuż przed wjazdem pociągu na zwrotnicę zmienić tor na drugi ten. No i ja to chcę zrobić, zwrotnicę jakoś nie udało mi się przestawić i pociąg się rozpieprzył cały. I tak pierniczył 100 na godzinę. Ja bym się śmiał, jakby taki pociąg Piko 100 na godzinę jeździł, jechał, jeździł, jeździł, jechał.
No jakby ci przyjechał po nodze, to...
<laughs>
Panie, nie pogadasz pan.
Zderzakami by zarąbał.
Albo do cysterny mógłbyś sobie herbaty nalewać.
<laughs> Właśnie. No.
A do takie wielkie wagony. A do wagonów byś mógł sobie te herbatniki chować.
No. <laughs> Właśnie. Jak trasa, kuchnia, pokój. Daj spokój.
Gdzie teraz mamy skręcić w prawo?
Ta.
Ta.
Oczywiście, to ty lagujesz teraz pięknie.
No.
O matko, dajcie spokój. Gdzie żeś pojechał?
No w prawo.
Skręciłeś? Czy... A, nie jest, bo to tak wyglądało z dołu, że myślałem, że żeś poleciał prosto na Berlin.
Nach Berlin.
Na Wałbrzych poleciałeś.
<laughs> Na Wałbrzych.
No właśnie. Dopiero by było.
Jakiej ty masz tej spedycji odbiór?
Ja mam w LKW.
LKW?
LKW. LK, LKW.
LKW.
LKW. LKW będzie mówić.
Gdzie te LKW jest?
Najlepsze to było, jak ja powiedziałem LKW. Kurde. Już to by świetnie.
Ja.
Daj spokój.
Czekaj, tu jest... O, jest LKW.
LKW. Tak, taka jazda.
Aj pan spokój. Tu masz te swoje te pasy dla trolejbusów.
Jak pasy dla trolejbusów. Tu masz te swoje druty dla ciepongów. O, ale laga dostałem.
Druty.
No to kapkę tu laguje, no.
Najdłuższego laga w historii Euro Trucka chyba dostałem.
<laughs>
I chyba kogoś... I chyba spowodowałem wypadek nawet.
O, to dobrze.
Nie, nie wiem. Bo tak dziwnie loguje ten kogoś, tak się jakby oddalił ode mnie trochę. No ale dobra.
O, szczekam tutaj w tej LK.
Czyli mam nadzieję, że jednak nie spowodowałem żadnego... O ja, o, dobra, ja to... Dobra, <laughs> nie mogę. To było świetne. I tak pędzę, pędzę, nagle zielone, znaczy ten zielone, nagle żółte. I tak przyhamowałem, ale jednak gazu, gazu i w czerwony w ostatniej sekundzie na czerwonym poleciałem. Taka sprawa. A tak to już wygląda, jak się popyla z lagami przed...
Panie, czerwone było.
No.
Czemu pojechałeś na czerwonym?
A u ciebie było czerwone, u mnie było zielone.
Tak.
No.
Co teraz oglądam na kamerze 0.
No.
I tak śmiesznie wygląda, jak ty jedziesz, nagle się zatrzymujesz, ciebie cofa do tyłu i jedziesz do przodu.
<laughs> No.
Śmieszne lagi. O, znowu.
Daj spokój. No bo teraz przyhamowałem akurat.
No ale się nie cofasz przecież.
Teraz to faktycznie zahamowałem. Więc wiesz. No widzisz.
Albo twoje koła jadą szybciej niż ty.
<laughs> Ale jak to, że te koła przede mną jadą jakby?
<laughs> No, <laughs> koła się kręcą szybciej niż ty jedziesz.
Tak się, tak. A nie, bo myślałem, że podwozie jedzie z tyłu, a z przodu takie kółeczka się kręcą.
<laughs> Aha, wiem, wiem. Wiem, wiem.
<laughs>
To było dobre.
Byłaby taka ofensywa, że matko.
No, nie byłoby defensywy.
Ale ofensywa chyba tak.
No, 2 na 10. Albo jak ktoś chce podzielić, to 1 na 5.
A teraz robię najofensywniejszy chyba ten skręt ze wszystkich.
To się źle skończy.
No, właśnie się źle zaczęło już. Chociaż tak nie tak nie do końca.
Dobra, to ja się jodę naprawić.
O, świetnie. No i dopiero będzie trzeba teraz wykręcać. 30 lat. Trudno.
Przynajmniej odcinek będzie dłuższy.
A no widzisz.
Kto powiedział, się nie da? Oho, tutaj na naprawie jakie lagi.
No i właśnie, kurde, ten.
Człowiek
Ludzie to w ogóle nie kapują właśnie, co ja teraz chcę zrobić.
też bym nie kapował.
Ale pytanie, co ten koleś w ogóle wyprawia w tym momencie. On takie rzeczy wyczynia. Ja chcę wycofać, on zamiast skręcić w bok, żeby tam już nie zawracać dupy, to on kurde... A co? A co tam? To on kurde musi stanąć tuż za przyczepą, tak żeby mi przeszkadzać.
Daj pan spokój.
Oczywiście. Też nie ukrywam, że to ja przeszkadzam całemu ruchowi ulicznemu.
O kurde. Ale skrętosław. O.
A ten odcinek dzielisz na dwa, czy longiem idziemy?
Co? Nie, to potem drugim razem się pojedzie. Wiesz.
A, widzisz.
To nie ma takiej defensywy, człowiek.
Gdzie ty jesteś, panie?
Kurde, jakoś tak strasznie dziwnie to wszystko wykonuje.
<laughs> Anulujesz?
Nie, właśnie dziwnie, nie, dziwnie, powiedziałem, że dziwnie wykonuje ten skręt.
A, widzisz.
No niestety tak. No, to w ten sposób, że ja tak będę osy skręcał pewnie.
Daj pan spokój.
No, no niestety. A będę wszystkich zanudzał moim parkowaniem.
No.
20-letnim. No dobra, to podejście powinno się udać już. No, gówno, nic się nie udało. No. Niestety.
Piękny kabaret teraz oglądam przez okna mego trucka.
No. Jezu kochany. Ludzie czasem myślą... O, tylko dobra. I teraz możesz jechać prosto. No. No ja ci jeszcze udostępnię trochę tego miejsca. No i teraz...
I się okazało, że nie włączyłeś nagrywania.
Co nie? I teraz kabaret część druga.
To się źle skończy.
To się źle zaczęło. Kurde, jakoś tak dziwnie teraz parkuję, że ja straszliwie szybko tym tirem manewruję.
No bo to jest ta wywrotka.
Aha, bo ona tak głupio skręca, tak?
No, no, no.
Jezu kochany, no przecież wyprostowałem tego tira. Nie no, daj spokój.
Jakby się dało, to i ja bym za ciebie zaparkował.
A.
Przecież pewnie niewiele lepiej by było. <laughs>
No nie.
Ale masakra.
Masowa piłą łańcuchową. No dobra, to ja tak ofensywnie o tutaj tak zrobię, o. W tenże sposób. Ja się tutaj wyprostuję. I czy ta wywrotka po prostu ma taki głupi skręt, tak?
Boże. No, no.
Kurde no.
Bo jest krótka odległość pomiędzy tylnym kołem ciężarówki a przednim, a pierwszą osią, wiesz.
Aha. Tak.
Oj, dobra. O, było. Było przed sekundą, ale zniknęło, niestety. No i dobra. I ciekawe, ile teraz dostaniemy za ten przewóz. Jak to będzie przedstawiała się sytuacja. Doskonale. 8, 3000 dostaliśmy? Chyba tak. 225 expa, wspaniale. Entuzjasta, poziom 5. Na razie, no i jest git, na razie jest duży git. Duży git, tak, duży git i duży postęp. Okej. Dobra, i to byłoby chyba już na tyle.
Podjedź do mnie i się pożegnamy.
Tak, to jest najlepszy pomysł. Ale wiem, mam już nauczkę, nigdy nie biorę tych wywrotek, bo to trwa 3 lata.
No właśnie, ja też nigdy nie biorę, poza tym łatwo się wywrócić na tych, na ulicach. No, wywrotka w końcu.
No, właśnie.
Nazwa zobowiązuje.
No właśnie. Wywrotka to wywrotka. No dobra.
Śmieszny ten dach w środku.
No, coś tam widziałem na internecie, naprawdę. Fajna musi być ten kabina. Dobra, no to już był koniec chyba. Co nie?
No, chyba tak.
No, to do kolejnego odcinka. Jak zostało, oceniajcie, czy mi się podobało, czy nie, co poprawić, co zostawić.
Żółty magiczny guziczek.
Tak, oczywiście. Trzymajcie się, subskrybujcie i cześć.